Witam na konferencji prasowej przed meczem 13. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy Warta Poznań Piast Gliwice. Do Państwa dyspozycji jest trener Piasta pan Aleksandar Vuković. Proszę o zadawanie pytań. Możesz mikrofon wziąć?
Piotr Girczy z Polskiej Agencji Prasowej. Panie trenerze, udało się wam ostatnio zatrzymać Pogoń 0-0, co prawda no remis, ale rozpędzoną taką ofensywnie. To teraz innego rodzaju zadanie, bo to chyba no, Piast będzie musiał ofensywnie zagrać.
Dzień dobry. No, zgadza się, będzie to też zupełnie inne spotkanie. Warta jest znana z tego, że też jest drużyną bardzo dobrze zorganizowaną, jeżeli chodzi o grę obronną. Jest też drużyną, co by nie mówić, mniejszego potencjału piłkarskiego stricte ofensywnego niż ma Pogoń, niż jest Pogoń, więc spodziewamy się zupełnie innego meczu, też różnych faz tego meczu, gdzie na pewno przyjdzie nam też budować atak pozycyjny, ale też się bronić i to jest jakby coś, co niezależnie mimo wszystko od rangi przeciwnika występuje i od tego, jak dobrze, jak skutecznie sobie radzimy, zarówno w jednej fazie, jak i drugiej. Jest to też później odzwierciedlenie wyniku.
W Warcie doszli nowi zawodnicy, no trudno powiedzieć, no już grają, ale jeszcze nie wiem, jak pan ocenia, to jakieś duże wzmocnienie przed tym meczem z wami, jeśli by wystąpili.
No tak, spodziewamy się, że zagra tak jak w poprzednim meczu ze Stalą Mielec nowy napastnik, rosły z bardzo dobrymi warunkami fizycznymi. Też jest tam sporo ludzi, którzy tworzą zgrany zespół. Powtórzę się, że ta organizacja na pewno gry, praca trenera to jest na to widoczna, bo jakby w bardzo dobry sposób przygotowują się do każdego rywala. Myślę, że my to robimy też, więc będzie to mecz, którym można się spodziewać oczywiście Dużo, ale też trzeba być gotowi na to, że ta cierpliwość, ta gotowość na to, żeby się spotkać z trudnościami, chociażby w kreowaniu sytuacji, musi być w naszej świadomości, żebyśmy poprzez to nie stracili właśnie tej zarówno takiej cierpliwości, jak i spokoju w grze, który może dać nam bardzo dużo, jeżeli taki zachowamy.
Piast tak idealnie zrównoważony, remisowo w każdej, bo 10 bramek strzelonych, 10 straconych, 2 zwycięstwa, 2 porażki, 8 remisów, brakuje wygranej na wyjeździe. To już teraz jest ten czas, żeby tak przełamać tą równowagę na rzecz wygrywania.
No, mamy nadzieję i jakby nie patrząc na to, mam świadomość, że tak to by wyglądało, że takie zwycięstwo na pewno taką przewagę byśmy uzyskali. Do tego dążymy, żeby jakby przechylić to w tą stronę i nawet te wszystkie remisy, jakie mamy, są wynikiem właśnie tego takiego dążenia. W żadnym meczu nie graliśmy o remis, tylko o zwycięstwo i myślę, że troszeczkę też zbieg okoliczności jest taki, że tych remisów jest rekordowo, rekordowo dużo, ale z drugiej strony jest to cały czas dla mnie odpowiedź na to, jak drużyna jest po prostu zaangażowana, jak chce drużyna, która chce, która jest zaangażowana, która robi na boisku tyle, ile jest jej mocy, nie remisuje swoich spotkań i na pewno też z tego sobie zdaję sprawę, jak i z faktu, że w każdym z nas siedzi chęć częstszego wygrywania i czujemy się cały czas w jakiś sposób skrzywdzeni, że mamy tyle punktów, ile mamy w tej chwili.
Trener Warty parę dni temu mówił, że Piast, jeżeli chodzi o takie tak zwane oczekiwane zwycięstwa, to powinien być liderem tabeli w tym momencie. Nie wiem, pan też tak to patrzy, bo analizując te mecze wcześniejsze wasze.
No jakby ja mówię, że mamy takie poczucie, że tych punktów mamy mniej niż mogliśmy mieć chociażby z przebiegu tych wszystkich meczów, ale też muszę to przyjąć jako troszeczkę nie do końca istotny, mimo nam, że sprzyjający fakt, bo liczy się to, co jest w tabeli, to, co pokazuje tabela, ona. Jesteśmy tam w takim miejscu, jakim jesteśmy, ale chcemy to poprawić i mamy na to też I czas, i możliwości, więc pracujemy na to ciężko, żeby to zmienić.
Gracie jutro z Wartą na wyjeździe, potem za 3 dni w Pucharze Polski w Niecieczy. Pan jakoś to rozdziela, że nie wiem, ci zagrają tu, ci tam, czy to dopiero po meczu pan decyduje i jak pan, nie wiem, porównuje wagę tych spotkań, bo w Pucharze dopiero 1/16, no ale odpaść też chyba nie bardzo fajnie byłoby.
Powiem szczerze, że jakby z tyłu głowy jest fakt, że zagramy 3 mecze, co z kolei też jest troszeczkę naszym takim delikatnym pechem, bo drugi raz Puchar Polski, drugi raz w 6 dni, czyli w 7 dni zagramy w najkrótszym możliwym czasie te 3 mecze. Bardziej ta strategia będzie i takie przemyślenia miały miejsce właśnie przed meczem pucharowym, a również następnym ligowym. I tutaj na pewno zwrócę uwagę na to, jak troszeczkę też rozłożyć te nasze siły, jakie mamy, a tutaj jakby nie mamy prawa z Wartą w jakikolwiek sposób kalkulować, po prostu tutaj idziemy w tym meczu z wszystkimi siłami dostępnymi i dopiero potem będziemy ewentualnie na mecz pucharowy plus następny ligowy, który jest w piątek notabene, myśleć, jak to rozłożyć.
Ale pan jakoś stosuje takie, że ważniejsza ta liga niż puchar, czy na tym etapie jeszcze nie, czy równoważnie to jest?
Jak zdaje się można było zauważyć, dla mnie jest ważny każdy mecz i mi bardzo rzadko nawet mecze sparingowe przegrywamy, co mnie też niezmiernie cieszy, bo po prostu jesteśmy i staramy się być drużyną i cały czas sobie takie coś wpajamy, że każdy mecz jest po to też, żeby grać o nim, o całość, o zwycięstwo i czy to jest mecz ligowy, czy to jest pucharowy, to nie ma tutaj zmiany tego podejścia. Mówię, sparingowy tutaj już nie ma takiego znaczenia, jeżeli chodzi o wynik, ale mimo wszystko dalej podkreślamy, że to też jest ważne, żeby w sparingu też, jeżeli gramy, to żeby to wygrać.
A sytuacja kadrowa przed tym jutrzejszym meczem jak się przedstawia?
No nie będziemy mogli skorzystać z Kamila Wilczka, Z Toma Hetleya również, który też już jakiś czas jest niedostępny. Jeżeli się nie mylę, oczywiście oprócz tych braków typu Szczepan Mucha i tak dalej, to jest jakby to, wszyscy pozostali trenują i są do dyspozycji.
To jeszcze tą datę dzisiejszą zapytam, ten rok to jakiś ciasto pan przyniósł albo coś w tym rodzaju?
No widzi pan, nie pomyślałem o tym, a fakt, jakby rok w życiu trenera to jest sporo, tak, to trzeba było coś postawić, ale tak, przypomniałem drużynie o tym fakcie w troszeczkę w inny sposób. Jesteśmy ze sobą rok, za co się bardzo cieszę. Uważam, że już to zdążyłem powiedzieć, że bardzo dobrze trafiłem, nie mając wtedy pewność, że tak robię. Ta drużyna jest taką, że nie zamieniłbym ją na żadną inną w tym kraju w tej chwili. I też im przypomniałem o tym, że tą dwudziestkę, którą dzisiaj tworzymy, która się wybiera na mecz z Wartą, w tej dwudziestce jest tylko trzech ludzi, których nie było w momencie, kiedy ja tutaj trafiłem. Praktycznie cały czas pracuję z ludźmi, których tutaj zastałem i to też świadczy, jaka duża jest moja wiara w tych ludzi, którzy są i jakby nie szukałem za bardzo i nie czułem potrzeby takich transferów, zmian, wielkich rotacji, jak to zazwyczaj bywa. Rok czasu praktycznie z tymi samymi ludźmi. Bardzo się cieszę i jestem z tego zadowolony, jak ten czas przebiegł, a myślę, że najlepsze i wierzę, że najlepsze jest przed nami.
To jeszcze zapytam, czy zrobił pan sobie taki, bo to pewnie będą pana podsumowywać, nie wiem, dziennikarze, że nie, tyle meczów rozegrał, tyle wygrał, tyle przegrał, tyle zremisował. Pan sobie też tak to rozrysował, czy to tak nie?
Nie rozrysowuję sobie, aczkolwiek też jakąś tam ewidencję zawsze zerkam, prowadzę. Wiem, że nie wygląda to w sumie źle, ale wiem też, że może być lepiej. Powiem szczerze, cały czas tam gdzieś podkreślaliśmy wewnętrznie tą roczną taką tabelę, jak to wygląda, jeżeli chodzi może nie od początku mojej pracy, ale właśnie od stycznia, że gdzieś tam nasza ambicja też jest, żeby cały czas być blisko tego samego szubu. W pewnym momencie byliśmy na pierwszym miejscu, teraz jesteśmy niżej. Wiem o tym, że w tym roku jesteśmy drużyną z najmniejszą liczbą porażek. Wiem, że punktowo odstajemy tylko za najlepszą trójką przy tych wszystkich nieszczęśliwych remisach. Także Teraz mam tylko nadzieję, że ten rok zakończymy w najlepszy możliwy sposób. Przed nami jest sporo spotkań, 7 ligowych bodajże i mam nadzieję 2 pucharowe, więc można naprawdę skończyć ten rok i powiedzieć sobie wtedy i podsumować ten rok i powiedzieć sobie, mam nadzieję, że to był bardzo dobry rok dla Piasta Gliwice. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, jeśli nie ma więcej pytań, to dziękuję, do widzenia.